Dzień dobry. Miło powitać mi Was w kolejnym odcinku Wellesowej serii. Jako że na świecie nie dzieje się najlepiej, przypomniały mi się przepowiednie na rok dwa tysiące dwudziesty drugi, snute przez najlepszych jasnowidzów. W związku z tym postanowiłam i Wam je przybliżyć, jeśli jeszcze nie interesowaliście się tym tematem. Na pierwszy ogień biorę niesamowitą kobietę zwaną Nostradamusem z Bałkanów, czyli Babę Wangę. Ta uzdolniona osoba odeszła z tego świata dwadzieścia sześć lat temu, pozostawiając jednak po sobie zbiór proroctw, które w dalszym ciągu cieszą się niezwykłą popularnością. Warto nadmienić, że była ona zupełnie niewidoma, co było konsekwencją przykrego wypadku, który przeżyła jako dwunastoletnie dziecko. Jeśli zaś chodzi o jej dorobek, to właśnie ona przewidziała dojście do władzy Hitlera, Stalina czy pandemię. Na ten rok jej wizje niestety nie są optymistyczne. Według jej przeczuć, w związku z ociepleniem klimatycznym i topnieniem lodowców do życia przebudzi się na dalekiej Syberii jakiś stary wirus, który zacznie dziesiątkować ludzkość. Ponadto Chiny mają stać się potęgą światową. Ludzie odczują boleśnie niedobór wody pitnej, a pola uprawne w Indiach będą atakowane przez roje owadów, co spowoduje głód. Oczywiście w tym proroctwie nie może zabraknąć aspektu technologicznego. Otóż, moi drodzy, ludzie będą tak bardzo pochłonięci wirtualnym światem, że już nie będą tu i teraz. Sądzę, że akurat ta wróżba nikogo nie zdziwi. No i pozostaje najmroczniejsza część jej wizji. Według Baby Wangi Putin stanie się władcą świata i zacznie jednoczyć niektóre państwa Federacji Rosyjskiej, umacniając przy tym koalicję z Chinami. Teraz przejdźmy do ojca wszelkich jasnowidzów, samego Nostradamusa. W jego wizjach rok dwa tysiące dwudziesty drugi będzie obfitować w konflikty zbrojne, co już w zasadzie znajduje odbicie w aktualnej sytuacji politycznej. Ponadto ceny zboża mają być tak wysokie, że nie jeden człowiek na świecie będzie zmuszony do głodowania. A w Ameryce Północnej ma dojść do ogromnego kataklizmu, który doprowadzi do kryzysu. Zmiany klimatyczne będą na tyle daleko idące, że temperatury panujące na globie będą rekordowo wysokie, a jesienią lub zimą możemy się spodziewać trzech dni ciemności. Tutaj pojawia się pytanie, czy w tym proroctwie chodzi o jakieś zjawisko pogodowe, czy może w ten sposób opisał blackout. W temacie przepowiedni na rok dwa tysiące dwudziesty drugi nie można oczywiście pominąć naszego rodzimego jasnowidza Krzysztofa Jackowskiego. W jego opinii jedynymi bezpiecznymi krajami, do których można uciec, będzie Rumunia lub Bułgaria. A słowa te padły w kontekście trzeciej wojny światowej, której nie ma już jak zapobiec. Ponoć w Europie ma także zawrzeć.
Jako ostatnią przywołam w tym miejscu dwudziestopięcioletnią Rosjankę Tatianę Borsz, której udało się przewidzieć pandemię koronawirusa oraz wielki kryzys gospodarczy, który był jego skutkiem. Dzięki temu stała się popularna i zyskała duże grono oddanych fanów. Według niej pierwsza połowa roku sprawi, że będzie się zdawać, że wirus jest już przeszłością. Ale dopiero jesienią rozpocznie się prawdziwy Armagedon, bo wtedy to zawita nowa mutacja. Oczywiście pojawią się z tego powodu perturbacje gospodarcze, dlatego Tatiana zaleca zabezpieczenie swojego dobytku. Jeżeli zaś chodzi o kwestie klimatyczne, to rok dwa tysiące dwudziesty drugi ma obfitować we wszelkiego rodzaju kataklizmy, od erupcji wulkanów aż po trzęsienia ziemi. Reasumując wszystkie przepowiednie, nie będzie to rok dobry czy łatwy. Myślę, że każdy powinien się zastanowić nad ich trafnością i możliwością spełnienia. W głębi ducha mam jednak nadzieję, że wszystko się zmieni i nabierze nieco bardziej pozytywnego biegu. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i będę naprawdę wdzięczna za każdego lajka i subskrypcję.